Dzisiejszy IMAK będzie poświęcony krytyce polskiej, krytyce współczesnej. Przyprowadziłem wybitnego krytyka Jana Pieszczachowicza, autora wielu książek, między innymi książki o Stachurze, o Poświatowskiej, redaktora naczelnego pisma Kraków, który chciałbym, żeby postawił diagnozę, jaka ta krytyka dzisiaj jest.
10.
Pamiętam takie zdanie, które mi powiedziałeś, że czujesz się jako krytyk dzisiaj niepotrzebny.
Ja się jeszcze czuję gorzej, ja się czuję jak z epoki kamienia łupanego niemalże. Niektórzy mówią, a coraz liczniejsi, że mamy koniec ery Gutenberga. Bo są e-booki, bo jest elektronika, to po co w ogóle rąbać lasy i marnować papier.
Tak.
To po pierwsze, więc literatura nie jest już od dość dawna niemal świętością, bo książka w kulturze naszej strefy cywilizacyjnej i w Polsce w dużym stopniu to było coś w rodzaju świętości. Wydrukowanie książki, a zwłaszcza paru książek, nobilitowało, krytyka też. Dlatego dawni krytycy uganiali się wśród wydawców i namawiali ich, prosili, błagali, żeby im wydali bodaj jedną książkę, bodaj zbiorek recenzji, bodaj cokolwiek.
I dbali, powiedzmy sobie, dbali o poziom, prawda?
To
No bez taryfy ulgowej, prawda?
bez taryfy ulgowej przeważnie.
Jak to mówił Artur Sandaer.
Nie tylko, bardzo, bardzo dobrze to nazwisko padło, bo chciałem powiedzieć, że w skali światowej, a zwłaszcza w Europie, miejsce krytyka nie tylko w Polsce się zmieniło. Mianowicie krytyk, który był w dziedzinie literatury, no jeśli to był krytyk znany i tak dalej, był wyrocznią. Ale
I ogarniał, powiedzmy sobie, to gospodarstwo literackie.
ogarniał więcej jeszcze niż to gospodarstwo, dlatego że najwybitniejsi krytycy europejscy i polscy to byli wielcy intelektualiści, którzy pisywali nie tylko o literaturze, albo może inaczej, o literaturze w kontekście kultury, tak, cywilizacji i tak dalej.
Tak. Mhm. Tak. Oczywiście. Kultury, cywilizacji.
Polski krytyk, intelektualista pokroju europejskiego potrafił nawiązać dialog czy spór z innymi wybitnymi krytykami europejskimi i krytycy w polskiej tradycji, nie tylko literackiej, ale po prostu historycznej, byli współtwórcami obrazu narodu, ale i mitologii, ideologii.
Tak. Dialog, tak. Byli również myślicielami, prawda? No i władali tym piórem jako eseiści znakomicie.
Jakby wyglądał polski romantyzm, gdyby nie Mochnacki.
Tak. Gdyby nie było Mochnackiego. Czy
Potem walczyli o cywilizacyjny postęp wybitni krytycy okresu pozytywizmu, na przykład Chmielowski. W okresie międzywojennym można było się...
Brzozowski, prawda?
Brzozowski najpierw, a z Irzykowskim można się było kłócić, ale nie dało się zaprzeczyć, że on ogarnia na tyle, na ile to się dało ogarnąć, całą kulturę, nie tylko literaturę, po prostu kulturę polską i europejską.
I Rzykowski. Tak. Aha. Mhm. Nowożytną i starożytną tu dodajmy, prawda?
No.
No a jaki teraz jest ten krytyk?
Teraz krytyk jest taki, że chwilami mi się wydaje, że go w ogóle nie ma. Dlatego wystarczy przejrzeć, przeglądać czasopisma, gazety, gdzie kiedyś znani krytycy mieli swoje rubryki, byli panami jakby na tym polu i to panami. W Polsce no jeszcze tacy krytycy jak Jan Błoński, Jerzy Kwiatkowski, jeśli idzie o poezję, to Kazimierz Wyka zwłaszcza, to były naprawdę autorytety, które wypowiadały się również w sprawach narodowych i społecznych.
Kazimierz Wyka i tak dalej. Autorytety. Mhm. Tak, ale teraz krytyk, pozwól, że się tu wtrącę, krytyk jest właściwie tak, albo to jest krytyk pokoleniowy, to znaczy lansuje swoich kolegów z tego samego rocznika albo z podobnych roczników, a już dalej nie sięga wzrokiem.
To było...
Albo to jest taki recenzent, który pisze kryptoreklamę, książki i dostaje za to podwójną gażę.
Albo nie jest to w ogóle krytyk.
Tak.
Dawniej, żeby zostać krytykiem, trzeba było długo terminować, się wykazać i dopiero jak się zyskało pewien autorytet czy znajomość swojej osoby i swojego pisarstwa, to dopiero wtedy to był krytyk.
Aha.
Krytyk był w dziedzinie literatury osobistością wszechstronnie
Tak.
zobowiązaną.
Powiedziałeś kiedyś, że gdzie kawiarnia, tam jest jakiś guru, że każda grupka ma swojego recenzenta.
Nie. Być może ja to jeszcze widzę dosadniej.
Tak.
Mianowicie tak, że teraz jest Życie literackie się rozpadło na fragmenty, na atomy i w jednym pubie siedzi paru poetów i pije piwo i uważa, że wśród nich albo oni są najlepsi, albo wśród nich jest geniusz. W sąsiednim pubie inna grupka myśli tak samo.
Tak, to jest ten obraz.
To, co myśli grupka z jednego pubu, nie obchodzi zupełnie tych z pubu następnego.
Aha. Następnego.
Mało, że sobą gardzą przeważnie, to jeszcze na dokładkę mają takie poczucie, że świat zaczyna się i kończy na nich. Co się stało z życiem literackim w Polsce, jeśli już mówimy o życiu literackim? Rozpadło się. Po upadku PRL znikły dość szybko, albo zaczęły znikać i znikły w końcu wielkie, wielkie jak na tamte czasy, ale wielkie rzeczywiście czasopisma literacko-kulturalne.
No ale to się wiąże jednak z tym, co się w ogóle stało w Polsce, prawda? No niewątpliwie jest to jakaś pochodna tego, co się stało. No, nastąpiła decentralizacja. I to w wielu, wielu różnych, na wielu polach.
Decentralizacja, tak.
Oczywiście.
Decentralizacja była wyrazem niechęci do centralizacji typu PRL-owskiego, ale nie tylko.
Do centralizacji. Tak.
Ponieważ akurat wtedy, jak upadał PRL, do Polski przyszedł postmodernizm.
Tak.
Ideologia postmodernizmu to jest taka, nie ma jednej kultury, nie ma jednego ośrodka kulturalnego, im bardziej się podzielimy, tym lepiej.
Mhm. Czyli nie ma hierarchii również żadnej.
Ale o hierarchii mowy nie ma.
Czyli nie ma grafomanów też.
Można by to tak nazwać, dlatego że nie, no
No bo kto to jest? Czy krytyk może powiedzieć, że... <laughs>
jeśli wychodzą tomiki poetyckie, daj Boże, to one do mnie jako do krytyka docierają i nie tylko, do wszystkich jeszcze usiłujących się zajmować krytyką, one docierają fragmentarycznie.
Mhm.
Na przykład ja nie mam zupełnie pojęcia, co się wydaje w Olsztynie, a wydaje się tam dużo. Tych książek wydawanych w Olsztynie przeważnie w Krakowie nigdzie kupić się nie da.
Tak.
Ponadto namnożyło się ośrodków, co z jednej strony no, jest trochę może zabawne, a może nawet na swój sposób pożyteczne, bo naród pisze wiersze, ale wychodzą tomiki i w ogóle książki w ośrodkach znanych głównie wcześniej z agroturystyki.
No to po prostu poeta jak ma pieniądze, no to sobie wyda gdziekolwiek, a jak
No, a nawet jak nie, a jak nie ma, to idzie do znajomego wójta, który mu da, albo do jakiegoś miejscowego przedsiębiorcy.
któremu da, tak, oczywiście.
I
Także jest tych tomików jest tysiące.
nie do opanowania.
Nie, mówisz, że jako krytyk nie do opanowania. Profesor Burkot próbuje jakoś opanować, dociera,
Nie do opanowania. Profesor Burkot, przyjaciel mój najdroższy,
który napisał podręcznik, prawda, literatury współczesnej.
z całym szacunkiem, w tym podręczniku jest może najwyżej 1/10 funkcjonujących w tej chwili w Polsce poetów.
Tego, co wychodzi.
W Polsce według statystyki nieoficjalnej, takiej jakiejś tego, jest w tej chwili około 5 do 6 tysięcy ludzi, którzy zadebiutowali jako poeci w tym tomikami.
Tego, co wychodzi. Mhm. No to dobrze, co?
Nie no, znakomicie.
<laughs> Tylko co z tego, tak?
Tylko że ani oni, ani biedni resztki krytyków nie są pewni, czy to cokolwiek znaczy.
Tak.
Oczywiście, że no, krytyk z pewnym doświadczeniem, nawet jak dostanie tomik wydany w wiadownikach mokrych, to sobie z tym poradzi.
No to jest. Tak, tak.
Albo zobaczy, że to coś jest warte, albo że nie.
Ale tu jeszcze o postmodernizmie, jeszcze żeby to nam nie umknęło. Postmodernizm, czyli właściwie posiadanie stałych poglądów jakichkolwiek przeszkadza w ogóle, tak? No bo to na tym polega, że właściwie nie ma czegoś stałego, prawda? Nie ma.
Między innymi to na tym polega.
Tak.
Jest to atak na tak zwany modernizm, a o dziwo do modernizmu zalicza się na przykład Joyce już teraz.
Aha.
Tak, to jest też już modernista, czyli wszystko, co modernistyczne, powinno zostać zmiecione i zamiecione.
Tak. Mhm.
A żeby to złamać, to trzeba uprawiać taką twórczość i taki rodzaj kultury, gdzie po prostu nie ma, to znaczy nie ma jednej prawdy, oczywiście nie ma. Można odmieniać przez...
Nie ma jednej formy, nie, prawda?
Nie, to już wykluczone. To, że nie ma jednej formy, mnie mniej martwi, ale to, że
Czyli nie ma indywidualności w zasadzie.
robi się, no nie, robi się z tego miszmasz, to znaczy, krótko mówiąc, na przykład obecnie krytyk, który by w naiwności swojej pisał o wartościach w danym utworze czy u danego pisarza, jest śmieszny.
Mhm. Aha.
Jakie wartości? Wartości pachną tym, że się próbuje, nie wiem, narzucić literaturze czy kulturze jakiś jeden wzorzec. Nie wolno niczego narzucać.
No ale ja się przepraszam cię, no ale najpierw, żeby pisać, to trzeba terminować, prawda? Uczyć się warsztatu, no tak myśmy się uczyli.
Trzeci, tak był.
Od mistrzów uczyć się warsztatu, terminować, nie ma.
Nie ma mistrzów.
Czyli rodzą się geniusze w krótkich spodenkach,
No powiedzmy, że kandydaci nie potrzebują też, choć tak naprawdę potrzebują, precz z autorytetami.
którzy nie potrzebują w ogóle żadnej nauki, prawda?
Kto uprawia kult autorytetu, czy w ogóle się z jakimkolwiek autorytetem liczy, jest śmieszny i nie może zasiadać w pubie w grupie poetyckiej pod zdechłym psem na przykład.
Aha.
No nie może, bo nie jest tego godzien.
Oczywiście.
Bo kto nie rozumie, że wszystko trzeba zburzyć do spodu, od Homera po Joyce'a,
Mhm. No ale to już był futuryzm, prawda? Zburzyli, ale to trwało, zdaje się, parę latek tylko.
Bo później trzeba było budować, prawda?
To po co?
Czy rzeczywiście tak wszystko widzisz na czarno?
Nie.
Czy my nie, jako starcy, nie patrzymy troszeczkę, no tak nie tetryczejemy i nie...
Jak mowa o starcach, to przypomina mi się zakończenie wiersza Grochowiaka Zuzanna i starcy.
No,
Brzmi tak: a czterej starcy uparcie zdążają ku niepochwytnym zarysom morału. Otóż ja
no właśnie.
przypominam sobie, to znaczy sam sobie przywodzę na myśl starca, który ku niepochwytnym zarysom morału, a morału dzisiaj nie ma. A kto by chciał twierdzić, że jakikolwiek morał czy wartości są albo należy je uprawiać, to jest śmieszny i staroświecki. Ale nie, ja nie, jeśli nawet chodzi o literaturę współczesną, to, czy krytykę, taka jak ona w tej chwili jest, to ja nie sądzę, żeby tu była jakaś. Jest wielu pisarzy, prozaików zwłaszcza, też poetów, którzy piszą poprawnie lub nawet dobrze, jeśli idzie o formę. Oni się uczą. Oni się dość szybko uczą.
Tak.
Tylko że zbierając różne wzorce, które, jak im się wydaje, kontynuują albo naśladują, nie wiedzą, po co to robią. Zupełnie nie wiedzą, po co to robią. I oni po prostu są, jakby to powiedzieć, no to jest ziemia niczyja, żeby się sięgnąć do Eliota.
Terra incognita.
Na tej ziemi niczyjej można być bardzo biegłym rzemieślnikiem i nic nie mieć do powiedzenia.
O. Czy wiesz, że są tacy krytycy, nazywa się jeden Tomasz Sobieraj, drugi Jan Siwmir i oni opublikowali dwugłosy krytykujące różnych idoli w różnych pismach, nie w tych najlepszych, ponieważ ich nie drukowano i spotkali się z totalnym potępieniem. Są tacy krytycy.
Bo
Jest parę ze średniego pokolenia osób, którzy
owszem, ale nie są to w Polsce krytycy najbardziej wpływowi, wręcz przeciwnie.
opiniotwórczy. Opiniotwórczy. Tak.
Jakbyś powiedział w jakimś wytwornym, uważającym się za wytworne towarzystwie dzisiejszym literackim, nie chciałbym tu nikogo urazić, ale no nie wiem, no na przykład Sobieraj, to im to a nic nie powie, a jeśli im powie, to im powie tylko tyle, że jakiś tam się wymądrza.
Tak.
Z krytyką jest tak. Jako inicjator i przewodniczący jury Nagrody imienia Wyki przeznaczonej dla krytyków stwierdzam, że z roku na rok nie ma kogo nagrodzić. To znaczy można nagrodzić wybitnego polonistę czy inteligentnego polonistę, który zajmuje się krytyką. I tak robimy.
No ale są tacy jak Karol Maliszewski.
Jak
Jakby to rzec,
pan Śliwiński,
Śliwiński przynajmniej pilnie czyta, co się tylko da przeczytać z dziedziny poezji i ma na ten temat swoje zdanie. No, pan Maliszewski jest dla mnie trochę swoim prywatnym doktrynerem, to znaczy po prostu on lubi to, co on lubi, a to, co lubią inni,
kto tam jest jeszcze? No. To co widzi i co chce widzieć, a czego nie chce widzieć.
to go mnie bardzo obchodzi, to co mnie mają inni.
Tak, oczywiście. I właśnie tu dotykamy takiego problemu, że jakby krytyka obchodzi tylko pewien zakres, wycinek, a już go nie obchodzą, dajmy na to, poeci z mojego pokolenia, ze starszego, ze średniego. Interesuje go drużyna poetów w krótkich spodenkach, którzy wybiegają na boisko, kibicuje im.
Bo krytycy obecni najczęściej sami są w krótkich spodenkach. Czego od nich wymagać, skoro oni tak naprawdę sami udają literaturę, udają krytyków i udają, że jest życie literackie, a to życie literackie jest dla mnie żałosne.
No ale część krytyków, powiedzmy sobie, takich jak Jacek Łukasiewicz, jak Jan Pieszczachowicz, no jednak wycofała się. No tam,
A gdzie mamy niby pisać?
no tak, powstało wiele.
No nie, no te czasopisma przez młodych literatów o różnych barwnych nazwach, a to tam lampa, a to to. A to. Ja tego nie lekceważę, ale to jest jak z pubami. W jednym pisemku literackim twierdzi się, że to i to, a co w innym pisemku, to redaktorów danego pisemka nie obchodzi.
Nie obchodzi się.
Nie ma dialogu.
Nie ma dialogu. Tak.
Urywa się dialog raz po raz.
Tak. Międzypokoleniowy, urywa się dialog między grupami, urywa się między...
No a to są... I teraz można by się zastanowić, czy to, że nie ma autorytetów w dziedzinie i twórczości, i właściwie, prawdę powiedziawszy, krytyki, też nie za bardzo, chociaż jak powiadam, jest kilku, co najmniej kilku profesorów polonistyki, jak Czapliński czy Śliwiński z Poznania, którzy starają się za tym nadążać, ale z pozycji mniej krytyczno-literackich, a bardziej uniwersyteckich.
Jeszcze zauważyłem coś takiego, że na przykład istnieją, jest taka literatura kobieca albo feministyczna, nie? Feminizm. I czy powiedzmy literatura gejowska, czy literatura prawicowa, a więc mimo wszystko jakieś ideologie niby są
Bo się to wszystko podzieliło. Jak to? No bo tak. To są na ogół ideologie kulawe.
i niestety z punktu widzenia tych ideologii wartościuje się dzieła literackie, utwory literackie, prawda?
Tak. Jest pewne stronnictwo, które ma no, Przepraszam, z całym szacunkiem dla dam, które jest, jakby to powiedzieć, no, lokalne na swój sposób, bo oni mówią tak, a bo to jest bardzo dobra twórczość gender. Kto nie wie po angielsku, co to jest gender, podrapie się w głowę. Kto wie, będzie się zastanawiał, czymże to pani Iksińska zasłużyła na taką wybitność w dziedzinie gender. Oni mają swoich krytyków.
Gender, czyli?
Gender. No, to znaczy wszystko właściwie, co dotyczy szeroko, szeroko rozumianej seksualności w literaturze i życiu.
Rozumiem.
No do tego
I ci, którzy nie piszą o tym, są nietrendy. No.
ci, którzy o tym nie piszą, nie są trendy i na dokładkę jeszcze są zacofani, a na dokładkę jeszcze nie szanują płci odmiennej, co mnie, ja wolę napisać tu od czasu do czasu, że owszem, gender jest interesujący, bo paniom, które kocham nad życie, nie będę się narażał. Oni mają swoich krytyków, no, na przykład Kinga Iwasiów.
Czy myślisz, że dzisiaj, gdyby żył Kazimierz Wyka, Artur Sandauer, czy Jan Błoński, czy...
O ja. O.
No, Jan Błoński żył przez pewien czas jeszcze przecież.
Zwracam uwagę, co zrobił Jan Błoński w swojej debiutanckiej książce Zmiana Warty. Otóż nie, tylko że wtedy to było łatwiej.
Tak.
Materiału było znacznie mniej, bo on przecież, zwłaszcza jeśli idzie o prozę, prozę pokolenia współczesności zdezawuował. De facto tak.
Czyli swoje pokolenie w pewnym sensie.
No, swoje pokolenie, choć w dziedzinie prozy, której on nie uprawiał, a właściwie uprawiał, znam ją nawet, tylko że nie drukował.
Tak, tak. Mhm. Tak. No, Sandauer przecież zdezawuował młodszych od siebie i no właściwie 80% twórczości prozatorskiej i poetyckiej, co dzisiaj jest niemożliwe, żeby taki krytyk się pojawił.
Ale nie ma już takich krytyków jak Sandauer, to po pierwsze. Po drugie, pamiętam taką...
On mi powiedział takie zdanie kiedyś. Krytyka to nie jest miłe zajęcie, to jest przykre zajęcie. No i trzeba się z tym liczyć, że się na różne przykrości krytyk musi...
Byłem kiedyś świadkiem rozmowy profesora Markiewicza i paru profesorów polonistyki i Markiewicz nagle mówi tak, bo tam była mowa o Wyce jeszcze żył i o Sandauerze, a Markiewicz mówi tak, no to ja proponuję, żeby poszukać krytyka, który by się nazywał Sandyka albo Wykauer.
No tak, to przeszło jako anegdota do literatury.
No przeszło. Ja to słyszałem na własne uszy i wtedy mnie to zastanowiło, bo i powiedziałem, zdaje się wtedy Henrykowi, że ja się z tym nie zgadzam, ponieważ krytyk powinien być jakąś indywidualnością.
Aha, tak,
Więc nie może być zarazem Wyką i Sandauerem i nawet lepiej, żeby nie był.
tak. Oczywiście.
Natomiast krytyk Powinien brać szerszą odpowiedzialność zgodnie z tradycją. Na przykład no, Francuzi, niejaki Sainte-Beuve, jeden z najwybitniejszych krytyków w ogóle europejskich tamtego czasu, to był człowiek, który pisał o wszystkim, co intelektualista tamtego czasu wiedzieć powinien albo myśleć powinien i tak dalej, i tak dalej.
I pisać chyba jeszcze z talentem.
No, to jest rzecz jasna, oczywiste.
No,
Teraz to się w dziedzinie krytyki prawie nie liczy, dlatego że no nie, no to proszę zwrócić uwagę, z całym szacunkiem dla moich kolegów z prasy, że w gazetach ukazują się recenzje ludzi, którzy tak naprawdę nigdy nie mieli do czynienia w sposób poważny z literaturą.
nie liczy, tak. Obowiązuje taki minimalizm i poznawczy.
Otóż teraz głównym recenzentem, jeśli już recenzent funkcjonuje, to jest dziennikarz, który jednego dnia napisze o cenach pietruszki na Kleparzu, a drugiego dnia o najnowszej książce czy tomiku.
No, a
Nie dezawuuję tego. Dobrze, że to w ogóle istnieje, bo mogłoby w ogóle nie istnieć.
że w ogóle jeszcze cokolwiek istnieje. No tośmy napsioczyli i w zasadzie co tu robić w tej sytuacji? Ja mogę pisać wiersze.
Pisać.
<laughs> Mam swoją publiczność.
Robić swoje. Nie ma...
Trudno, nie ma krytyki, jest publiczność i nawet w internecie przesyłają sobie wiersze i
Krytyka jeszcze jest, tu nawet kilka pozytywnych, w sensie pozytywnym nazwisk padło. Jak czytam, że wkrótce e-booki całkowicie opanują sytuację i wykopią przez okno albo przez drzwi erę Gutenberga, to myślę sobie tak, co za głupota.
rynek.
Funkcjonowanie krytyki dawniej to była jednocześnie i ocena, i kształtowanie kultury i literatury, i reklama.
Tak. To mówiłaś to.
Tylko tak. I natomiast teraz o co właściwie chodzi?
O reklamę.
Bardzo często chodzi o reklamę i to widać gołym okiem.
Chodzi właśnie. No to na tym może skończymy tę część. Może kiedyś po paru latach powrócimy, jak będzie trochę lepiej. Dziękuję Ci za przybycie.
Nie ma za co.
<laughs>
Ja jestem krytyk in partibus infidelium, tak jak biskup honorowy jakiegoś miasta w Afryce na przykład, które już dzisiaj pewnie nie istnieje.